Hiena cmentarna. Pewnie wlazł przez studnię i skręcił kark.
Próbował wszasz obrabować naszą rodzinną kryptę. A ty czego grzebiesz przy szczątkach moich przodków? Zabieraj się stąd i pozwól umarłym leżeć w spokoju. Zabieraj łapy od pamiątek rodowych, hieno cmentarna.
Zamknij się. Będę robił to, na co mam ochotę.
Jak to jest być wiedźminem?
Nie chciałbyś wiedzieć.
Jakbym nie chciał, to bym nie pytał. No mów.
Nie spodobałoby ci się.
Chciałbym sobie porzucać znaki.
Jakie znów znaki?
Wiedźmińskie, a jakie by inne? Nigdy tego nie robiłem, a to może być ciekawe.
Wolałbym nie marnować czasu.
Przed północą najważniejsze jest to, co ja bym wolał. Rącze masz bydle. Ładny pokrój, mocny zad, stabilny kłąb. No, no.
Widzę, że się na tym znasz.
No ba! Za życia konie i kobiety to były moje dwie największe pasje.
Konia mi straszysz. Płotka nie przepada za duchami.
Pamiętam ten młyn. Zawsze jak coś przeskrobaliśmy z Olgierdem, to tu się chowaliśmy. Pewnego razu stary Jaromir przyłapał nas tu na piciu okowity. To były czasy. Cmentarzyk i biała kaplica. Pamiętam. Sołtysowa powiesiła się tam na suchej gałęzi. To było dawno temu, byłem jeszcze dzieckiem.
Burza psia krew.
Ej, stare dzieje. Uważaj, bo cię zeżrę. A miałem się kurwa zabawić.
Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć.
Urokliwe miejsce. Te wielkie jaszczurki urządziły sobie tutaj gniazdo. Gdzie ty się szwędasz? Mam się zabawić, a nie zmęczyć nogi.
Skoro masz być wiedźminem, musisz wiedzieć, co w trawie piszczy.
Tylko żebyś mnie nie wpakował w jakieś jatki z potworami, słyszysz? Z ludźmi proszę bardzo.
Jedziemy! Czas iść na wesele. Shani pewnie już czeka.
Geralt, stary byku, może weźmiesz dupę w troki i wrócisz na wesele? Miałem się zabawiać, a nie szwendać bez sensu. Przez ciebie to mnie tylko nogi bolą. A coś mi mówi, że chyba nie o to chodziło Olgierdowi.
A, no dobra, wracamy.